Czy z nierzetelnym deweloperem możesz wygrać w sądzie? Tak, oczywiście możesz. Szanse na wygranie sprawy przeciwko nierzetelnemu deweloperowi są ogromne. Musisz bowiem wiedzieć, że jeżeli podpisałeś umowę deweloperską, to podlegasz ochronie wynikającej z przepisów ustawy deweloperskiej. To jest ustawa z 2021 roku o okropnie długiej nazwie Ustawa o ochronie praw nabywcy lokalu mieszkalnego lub domu jednorodzinnego oraz Deweloperskim Funduszu Gwarancyjnym. Na szczęście skrótowo zwana ustawą deweloperską. Jeżeli zatem deweloper nie wywiązuje się ze swoich obowiązków, na przykład opóźnia się z budową, opóźnia się z wydaniem lokalu albo opóźnia się z przeniesieniem własności, to wówczas przysługuje Ci albo kara umowna, albo rekompensata wynikająca z przepisów ustawy, a w niektórych sytuacjach nawet prawo do odstąpienia od umowy i odebrania wszystkich wpłaconych dotychczas deweloperowi pieniędzy. Warto zatem przeczytać umowę deweloperską i zapoznać się z tymi uprawnieniami, które przysługują Ci w sytuacji, w której deweloper nie wywiązuje się ze swoich obowiązków. Pamiętać też warto, że zgodnie z artykułem 42 ustawy deweloperskiej, jeżeli w zawartej przez Ciebie umowie znajdują się postanowienia, które są mniej korzystne dla Ciebie niż postanowienia wynikające z przepisów ustawy deweloperskiej, to te postanowienia umowne, te, które są mniej dla Ciebie korzystne niż przepisy ustawy, są z mocy prawa nieważne i w to miejsce wchodzą przepisy ustawy. Jeżeli interesuje Cię ten temat, zapraszam do kontaktu. Ryszard Strzelczyk, Kancelaria Prawna.